Kurczę, nie do wiary. W takich krzakach. W takich krzakach idę i mam kolejnego zrzuta. Kurde, chyba będzie para. Chociaż. Zaraz zobaczymy. To jest ten zrzut, który teraz znalazłem. To jest ten, który znalazłem wcześniej. Kurde, to jest para. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest dziesiątak. To jest ósmak. Kolory dłuższy. Nie, chyba to nie będzie para. Więc trzeba szukać dalej. Może coś jeszcze może fajnego tutaj leżeć w takim razie. Taki mały ciężko do pary znaleźć, ale kurde, widać, ale szczęście dopisuje. Dobra, szukamy dalej. Może coś jeszcze. Tak patrzę, ale nagram i będziemy dalej obserwować, szukać.